Dzień dobry, moi drodzy. W końcu nastał poranek po prawie trzynastu godzinach nocy i mogę stanowczo stwierdzić, że noce są już zbyt długie do spania w namiocie. Bardzo ciężko jest tyle godzin wysiedzieć w namiocie, a ciężko jest spać dwanaście czy jedenaście godzin. <clears throat> Więc porobiłem trochę notatek, zmontowałem dla was odcinek, a mimo wszystko ta noc była i tak mega długa. Oto, moi drodzy, zwykłe, nieduże miasto bułgarskie. Spóźniłem się dziesięć minut na pociąg. No i się wkurzyłem, bo następny jest dopiero za osiem godzin. A tutaj proszę bardzo, pociąg się spóźnił dwanaście minut. <laughs> Także udało się, kurde, całe życie na farcie. Dojechałem do Gornej Oriachowicy. No i tutaj przesiadam się na pociąg osobowy do Wielkiego Tarnowa. Wielkiej Tarnawy. Ha! Ej, tylko muszę znaleźć czwarty peron. To chyba tutaj będzie. Zobaczcie, jakie w ogóle przejście. Takie uuu. Dobra. Ha! Jestem e, w swoim pociągu. Ej. Ha! <clears throat> I jadę dalej. O, mam wolny przedział. Jo! Mam wolny przedzialik. Zakrywamy drzwi. O kurde. Ale tu wszystko ciężko chodzi w tych pociągach, masakra. Zobaczcie, ile zwierząt e, na peronie, na dworcu. Te. No i niestety się porządnie rozpadało. Ale trzeba iść, nie ma co narzekać. Ej, ha!
Nie. Dobra, nie ma jednak co iść w taką ulewę. E, kupiłem sobie kawę <laughs> za złoty dwadzieścia z automatu. Całkiem niezła. E, no i czekam, aż przestanie padać. Znalazłem ten dom jako e, turystyczny dom zaznaczony na mapach. No ale kłódki, wszystko pozamykane. Chociaż opuszczone to nie jest, bo zobaczcie, że ej, jest posprzątane w środku, tam stoją różne rzeczy, kosze na świecie, także to jest generalnie czynne. Teraz jest tylko zamknięte, a ja tu po takim błocie przyszedłem, że masakra jakaś. Ej. Dobra, walić to, wracam się do miasta. O, tak napierdziela deszczem, e, że się nie da iść nawet. Ale przesrane. Ja pierdzielę, żeby tak jutro chociaż nie lało. Moi drodzy, witam was z miasta e, Wielkie Tyrnowo. E, miasto z bardzo bogatą historią. Jak widzicie, za mną na wzgórzu mieści się fantastyczna forteca Carevec. Właśnie do niej idziemy. Znajdujemy się właśnie na terenie twierdzy Carevec. Miejsce to e, było siedzibą ówczesnego cara Bułgarii za czasów, kiedy to jeszcze Wielkie Tyrnowo było e, stolicą Bułgarii. E, podbita ta twierdza została dopiero przez Osmanów. Przed wybudowaniem twierdzy na tym wzgórzu było ono zamieszkiwane już o wiele wcześniej, bo około trzy tysiące lat e, wstecz od teraz. E, jednak e, wioska ta bardzo szybko się rozrastała, więc postanowiono e, ją ufortyfikować. E, I tak zaczęto fortyfikować całe to wzgórze już w dziewiątym wieku naszej ery. Mury obronne tej twierdzy mają długość ponad tysiąca metrów. Wznosiły się na wysokość dziesięciu metrów, a miejscami mają grubość trzech i pół metra. Jak już wspomniałem wcześniej, Wielkie Tyrnowo było kiedyś stolicą całej Bułgarii.
Teraz idziemy do tej wieży, która jest właśnie przed nami. Jak widzicie, z każdej strony rozpościera się wspaniały widok na całe miasto. A jeszcze dodatkowo uroku temu wszystkiemu dodaje pora, o której tutaj jestem, ponieważ mamy dzisiaj ósmego października i zobaczcie, jak jest pięknie kolorowo wszędzie. O.
Между всичките възможността да наблюдавате спектакъла Цареград Търнов Зов и светлина. Една неповторима атракция, първата истинска магия и неповторимо при нула осем шейсет и пет и чрез сайта.
Na terenie Carowca e, znajdowała się e, główna siedziba cara i jego rodziny oraz e, główna siedziba patriarchów bułgarskich. Obie te budowle miały swoje własne umocnienia i swoją własną straż. Były całkowicie niezależnymi od siebie jednostkami. E, Poza, poza nimi e, na terenie e, całej twierdzy znajdowało się jeszcze czterysta siedemdziesiąt innych domostw najważniejszych rodów bojarskich w Bułgarii. Mieszkali oni w murach tej niezdobytej, potężnej twierdzy. Dodatkowo na terenie tych umocnień znajdowało się dziewiętnaście cerkwi, cztery monastery, gdzie w każdym z nich mieszkali mnisi. W tysiąc trzysta dziewięćdziesiątym drugim roku twierdza została zdobyta przez Osmanów. Być może klęskę broniących tej twierdzy spowodował głód, a być może również zdrada. Tego do końca nie wiadomo do dzisiaj. Wiadomo za, za to, że większość bojarów wraz z rodziną carską została stracona, a ci, którzy przeżyli, zostali wywiezieni w niewolę do Azji Mniejszej. Chciałbym jeszcze dodać, że twierdza ta broniła się przez ponad trzy miesiące.
Na samej górze twierdzy, na najwyższym jej punkcie, czyli tam, znajduje się główny monastyr wraz z najważniejszą cerkwią tego miejsca. I tam właśnie teraz idziemy. Oto jedna z trzech bram prowadzących do Carewca. Brama, przez którą wchodziliśmy, jest oczywiście bramą główną. A tutaj, no, jest zamknięte taką sztabą potężną. Bojarowie, bojarami nazywamy arystokratów feudo, feudalnych ukształtowanych na przełomie szóstego i dziewiątego wieku na Słowiańszczyźnie. W Bułgarii bojarami nazywano głównie najbogatszych właścicieli ziemskich. Jednak rody te ze względu na swój majątek mogły zasiadać w Radzie Państwa, tym samym przyczyniając się do e, jakiegoś drobnego rządzenia państwem. Może nawet nie takiego drobnego wcale. O, z tego co widziałem, to miejsce to za trzydzieści pięć minut zamykają, więc muszę się mega spieszyć. O! Pięknie. Przepiękne barwy jesieni. Jo. A wszystkie te e, ślady po pomieszczeniach, te mury, to właśnie pozostałości po domostwach bojarskich. Zobaczcie, jak gęsto one tu były usiane. Tu nawet ktoś miał hej, kolumnę w domu. Zobaczcie, to wszystko to są pozostałości oryginalnej posadzki w jednym z monastyrów znajdujących się na terenie fortecy.
I jak wam się podoba zwiedzanie tego miejsca? Bo mnie bardzo. Napiszcie w komentarzu. O, naprawdę cieszę się, że e, przestało padać i że mogłem wyjść tutaj przede wszystkim raz bez deszczu zwiedzać, a dwa, że jakby padał deszcz, to nie byłbym w stanie nagrać dla was tego materiału, no bo nie mam niestety wodoodpornego sprzętu. I tutaj by się przydała GoPro. Może kiedyś. Może kupię sobie GoPrówkę, aby świętować zdobycie tysiąca subskrypcji. Także eh, jeżeli macie ochotę mi pomóc, to za-, poproszę was o udostępnianie e, moich materiałów e, swoim znajomym, e, również na Facebooku, e, w swoich aktualnościach. E, i może e, dzięki wam, dzięki waszej pomocy szybciej uda mi się dobić do e, tysiąca subskrypcji. Zostało już tylko czterdzieści siedem osób e, brakujących. Także pokażmy siłę. No dobra, to wychodzi na to, że zostałem gwiazdą estrady. <laughs> Zobaczcie, tutaj mieścił się jeden z czterech monastyrów znajdujących się na terenie twierdzy, dawnej stolicy. A tak on wyglądał.
Приема се, че на това място през Средновековието са се извършвали публичните екзекуции.
No to właśnie znalazłem trzecią, ostatnią bramę, która pod taką wieżą obserwacyjną się znajdowała. Zobaczmy, jak, jaki był podjazd do tej bramy. Tak to wygląda z tej strony. To jest dojazd do bramy numer trzy. Kusza, rozmiar super size. Zobaczcie, jakimi harpunami strzelano. To ma tak z metr dwadzieścia długości ten harpun. Także niezła machina. To nakręcały dwie osoby. Trzeba było kręcić. Tu jak widzicie jest jeszcze kawałek jakiejś tam liny dla przykładu. A i tak naprawdę to a, z tego jakby nasmarował, to by można i dzisiaj strzelać jeszcze. A tutaj jakaś taka mała katapulta. Aha. O, więc fortecę broniono takim tutaj sprzętem. E, olbrzymia kusza, taka stojąca. E, i e, ta. Kurde, przed chwilą mówiłem, co to jest. E, katapulta. E, z takiej małej katapulty miotano e, glinianymi dzbanami e, z oliwą, e, które po prostu podpalano. Także to były takie koktajle Mołotowa średniowiecza. E, teraz właśnie spaceruję jedną z najładniejszych i przede wszystkim głównych ulic Starego Miasta. Ulica Gorki, tak ona się nazywa. Jest naprawdę bardzo przyjemna. Te stare budynki przeróżne z drewnianymi nadbudówkami i werandami robią bardzo przyjemny klimat.
Ej. O. Zobaczcie, jaki ładny kot. Ej. Kici, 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 kici. Kici, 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 kici. Kici, kici.